Ach, niestety mi się urwał filmik i chciałem zrobić ten maraton i zobaczę. Tu już zrobiłem oreo. To jest jakby jeden odcinek i tego jakoś nie połączę, ale potrzebowałem oreo, tego mleko nie byle jakiego, bardzo dobre, polecam. Nie sponsoruję łyski i szklanki. Rzuca to oreo i niestety, kurde, sorry, bo nie wiem, dziwnie mi się wyłącza. I trzeba tak nie, zaraz będę brązowy. Użyłem tylko czterech. Jakby było jakieś desen, to by wyszło w tyle. A na razie patrzę, takie mało szare. No. Widać jakie z grudki. Już nawet tam nie ma oreo. Więc bym musiał kupić. No ale spróbujcie z jakimiś 20 oreo w takiej szklance jak ta. To na pewno wam się uda. Będę taka fajna papka do lodów. Z tych właśnie oreo robią te lody, więc ja bym jeszcze nie to pomieszał. Może to z tego wyjdzie, więc cęczę. Okej, nie znalazłem w ogóle oreo. Ale zobaczcie, nie to bardziej brązowe się zrobiło, takie szare już jest. Tak teraz to wygląda, ja. Tak to wygląda. A więc ja sobie pomieszam, mieszam. No i próbuję. Nie. Po prostu mleko. I chyba to oreo było jeszcze terminowane, więc dlatego nie wyszło. Ten filmik może też się śmiać ze mnie, że zjadłem przeterminowane oreo. Okej. Ale jakby zdali jak jest 20, jak ja kiedyś dałem 18, a nie, czekaj, 4 plus 4 to chyba 12 dałem, dobra. Dałem jak jest 12. No i powstała mi pyszna papka. Ja to wyleję do zlewu na waszych oczach. To się nie nadaje do picia, ale jakby powstanie taka szara masa i będę tak ciężko, tak. I tak będę ciężko, to wtedy dopiero nadaje się do jedzenia. I zobaczycie, taka masa cukru. Ja to już wylewam. To się nadawało. O.
No, ale niewystarczająco. A, to nawet nie pachnie jak oreo, to już jest przeterminowane. Ech. Nie byłem Lloyd na innych raku. Ech, ochyda. No i papa.